Polscy harcerze odegrali niezwykle ważną rolę w czasie drugiej wojny światowej, angażując się w działania konspiracyjne, sabotażowe i bojowe. Zawiszacy, najmłodsi, głównie od dwunastu do czternastu lat, bojowe szkoły, od czternastu do siedemnastu lat, grupy szturmowe, osiemnaście plus, cześć wam i chwała, nie zapomnimy.
Wśród ruin miasta w cieniu drzew brzmi cichy szept, harcerska krew. Choć wróg nas ściga, my wciąż trwamy, na Polskę w sercach przysięgamy. Za wolność, za honor, za biało-czerwoną, za kamienie na szaniec, co krwią naszą tononą, za harcerską przysięgę, za świt pośród nocy, za ojczyznę, co bronić mielibyśmy w mocy. Na śląskiej ziemi w świetle dnia wieża jak strażnik nad miastem stała, spadochronowej garstka harcerzy, choć mieli paść, bronić je chciała. Ich młode dłonie na broni drżą, serce w ich piersiach jak młotem wali. Wierzą, że Polska jednak nie zginie, więc wrogom z wieży marsza zagrali. Za wolność, za honor, za biało-czerwoną, za kamienie na szaniec, co krwią naszą tononą, za harcerską przysięgę, za świt pośród nocy, za ojczyznę, co bronić mielibyśmy w mocy. A gdy powstanie wezwało w bój, to na wezwanie odpowiedzieli zawiszacy szkoły bojowe i grupy szturmowe, choć wróg wciąż gniótł nas mgieli. Choć wielu z nas nie wróci z drogi, w harcerskim kręgu, w słowie, w czynie, ich duch jak płomień wciąż się tli, ich pieśni się niesie i nie przeminie. Mocniej z nadzieją, mocniej z nadzieją, mocniej z nadzieją. Harcerski znak nigdy nie zgaśnie. Mocniej z nadzieją, mocniej z nadzieją. Dla tych, co walczyli, dla tych, co trwają, harcerski znak nigdy nie zgaśnie. Mocniej z nadzieją, za świt pośród nocy, za ojczyznę, co bronić mielibyśmy w mocy. Na śląskiej ziemi w świetle dnia wieża jak strażnik nad miastem stała, spadochronowej garstka harcerzy, choć mieli paść, bronić je chciała. Ich młode dłonie na broni drżą, serce w ich piersiach jak młotem wali. Wierzą, że Polska jednak nie zginie, Więc wrogom zwierzy marsza zagrali. Ich młode dłonie na broni drżą, serce w ich piersiach jak młotem wali. Wierzą, że Polska jednak nie zginie, więc wrogom zwierzy marsza zagrali. Mocniej z nadzieją, nadzieją, mocniej z nadzieją, na tych, co trwają, harcerski znak nigdy nie zgaśnie. Mocniej z nadzieją. A gdy powstanie wezwało w bój, to na wezwanie odpowiedzieli Zawiszacy szkoły bojowej, grupy szturmowe, choć wróg wciąż gniótł, nas nie ugięli. Choć wielu z nas nie wróci z drogi, w harcerskim kręgu, w słowie, w czynie, ich duch jak płomień wciąż się tli, ich pieśń się niesie i nie przeminie. Mocniej z nadzieją, mocniej z nadzieją, mocniej trwają, harcerski znak nigdy nie zgaśnie. Grupy szturmowe, choć wróg wciąż gniótł, nas nie ugięli. Mocniej z nadzieją, z nadzieją, mocniej z nadzieją, z nadzieją, mocniej z nadzieją, z nadzieją. Dla tych, co walczyli, dla tych, co trwają, harcerski znak nigdy nie zgaśnie.